Pomocy! Pomocy! Dzisiaj przestudiujemy owady.
Okej.
To jest mrówka. Aha. To jest pszczoła. A to jest modliszka. Czas na lunch. Gdzie podziały się wszystkie owady?
Oh no!
Pomocy! Pomocy! Pomocy!
O nie, tata potrzebuje pomocy!
Dzieci, w domu roi się od owadów! Nie wiem, co mam robić!
Tato, uratujemy cię!
Muszę się ukryć.
Biedny tata.
Nara!
Ziomki, musimy uratować nasz dom przed owadami.
Ale musimy się rozdzielić. Złapmy wszystkie owady! Raz, dwa, trzy, do dzieła!
Tu na pewno powinny być owady. Chwila, słyszeliście to? Chciałeś zjeść wszystkie moje owoce? Mam cię.
Hej, robaczki, wiem, że tu jesteście. O, tutaj jesteś. Ha, chciałeś umyć rączki?
Aha. Chciałeś się tu schować?
Muszę sprawdzić ten pokój. Hmm, może jesteś tutaj. Stadion piłkarski. Hmm. Nie. Aha, chyba znalazłem muzyka.
To nie owady, to kaczki. Chyba coś znalazłam. Nie będę z tobą dzielić mojego pokoju. Tak. Aha. Nie jesteś naszym pupilem. Chyba coś słyszę. Mam cię.
Uh-uh.
Jaki wielki owad!
Uh-uh.
Znajdę was wszystkich. Co to za zapach? Chyba tu nie pasujesz. O M G! Ten owad jest gigantyczny! Jak mam go w ogóle złapać?
Uh-oh.
Okej, żegnaj. Chyba.
Spójrzcie, ile owadów zebraliśmy!
Dowiedzmy się czegoś więcej o owadach.
To jest rohatyniec nosorożec.
To jest konik polny. Ich wąsy są przytwierdzone do ciała.
To jest pszczoła. Ma pięć oczu, ale nie widzi czerwonego. To jest modliszka. Zbudujmy wieżę insektów!
Tak! Co to jest? Ile tu balonów?
Hej, ja, ja, ja! Przesuń się, ja!
Hej, stop! Myślę, że wystarczy.
Wow!
Wow!
Trzy, dwa, jeden, start!
Trzy, dwa, jeden, start! Co to jest? Hej, patrzcie, co znalazłem!
Zaproszenie do parku safari w Dubaju?
Alex, Stefi, nie zaczepiajcie zwierząt, okej?
Przepraszam, tato. Okej. Spójrzcie na to.
Wow! Wow, spójrzcie na to! Nakarmmy kameleona! Smacznego! Jego język jest taki długi!
Nakręćmy fajne wideo z wężem na mój kanał! Tak, zrobiłem to! Nie wolno kręcić filmów z wężami, Iwan! To niebezpieczne! Przepraszam, tato, nie wiedziałem. Nosorożce! Nie bój się, Maria. Karmienie zwierząt jest takie super! Stefi, Stefi, stop, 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 stop. Nie możesz tego użyć. Użyj właściwej szczotki.
Okej.
Spróbujmy go nakarmić. Świetna robota, dzieci! Słonie to polubiły.
Jason, czy chciałbyś umyć słonia?
Z przyjemnością!
Spróbuj!
Wow, jakie to super! O, dzieciaki, musimy się spieszyć. Czeka już na nas autobus pełen przygód. Chodźmy! Sara, Jason, Iwan, Maria, Stefi, Dasza. Alex, gdzie jest Alex? Alex! Nigdy nie wspinaj się na ogrodzenie, to niebezpieczne.
Przepraszam, tatusiu.
Okej.
Chwila, spójrzcie!
Co? Co?
W busie jest żyrafa! Nie no, jak to? Ja chcę siedzieć przy oknie.
Nie, to moje miejsce.
Nie, ja chcę tu być.
Ja chcę. Ja chcę tu siedzieć, ja chcę tu siedzieć.
Dasza, Stefi, Alex, stop, przestańcie! Jeden pasażer na siedzenie. Proszę tutaj. Alex tutaj. Od razu lepiej.
Tak. Wow. Cześć, królu.
Tam jest żyrafa! Jaka jest wysoka!
Nie znam nawet nazwy tego zwierzęcia.
Wiem, co to za zwierzę. Gazela.
Wow, takie piękne! Muszę zrobić zdjęcie.
Ale jasno.
Maria, przestań! Nie można używać lampy błyskowej.
Przepraszam.
Wow.
Hej.
Stefi, nie pukaj w szybę.
Upsi.
Możesz pomachać.
Jestem bardzo głodna.
Bardzo chcę jeść.
Głodek.
Właściwie mam przekąski.
Pamiętajcie, jedzenie tylu słodyczy jest niezdrowe. Dzieciaki!
Ups.
Nie możecie jeść tylu słodyczy! I nie wolno śmiecić w autobusie, posprzątajcie! Przepraszamy, posprzątam. Chodźcie, pomóżcie. Dobra robota, dzieciaki! Ruszajmy!
Hej, bardzo podobała mi się wycieczka do parku safari. Gdzie jest Luke?
O nie!
Stara skarpeta. Chodźcie, lecimy. Luke, pobawmy się, pobawmy się.
Czemu to tu jest?
Gdzie jest Luke? O nie, drzwi są otwarte.
Dasza, Alex, Stefi, chodźcie tu! Hej, co się stało? Nasz pies zaginął.
Dzieciaki, Luke uciekł.
O nie!
Na pewno jest w domu.
Okej, poszukajmy Luka.
Luke, gdzie jesteś? Gdzie może być ten pies? Muszę myśleć jak Luke. Może Luke jest głodny i poszedł poszukać jedzenia. O, już wiem! Muszę przygotować ulubione jedzenie Luka. Bardzo dziwne. Muszę szukać dalej. W końcu, dlatego potrzebuję. Czemu psy w ogóle to lubią? Luke, mam twoje ulubione jedzenie.
Luke, gdzie jesteś? Luke! Wygląda na odcisk łapy. Może Luke jest tutaj. A może Luke bierze kąpiel? Nic tu nie ma. Może to Luke? Nie, to tylko robot. Luke, gdzie jesteś?
Luke. To ulubione zabawki Luka. Może jest w środku. Znalazłam zabawki Luka. Czy ktoś go widział? Nie. Widziałeś Luka? Nie, nie. Okej. Może ty, panie Stitch.
Nie widziałem Luka, właśnie czytałem bajki.
Hej, piesku, jesteś tutaj?
Luke, Luke! Iwan, zerknij tam!
Pusto! Sprawdźmy z drugiej strony. Tutaj na pewno go nie ma. Znalazłem tylko tę starą skarpetkę.
Jak tam? Znaleźliście Luka?
Nie.
Znalazłam tylko jego zabawki.
Ja znalazłem tylko skarpetę.
Wiem, co robić. Musimy zrobić plakaty i wywiesić je na zewnątrz. Może to pomoże znaleźć Luka.
Doskonały pomysł, siostro, zróbmy to!
Gotowe, teraz trzeba to wydrukować.
Okej. Nasz kochany piesek. Okej, dzieciaki, wy idziecie tam, a ja idę tędy. Okej, lecimy.
Luke, Luke, gdzie jesteś?
Nie udało nam się znaleźć Luka z Aleksem.
Ja też.
Gdzie jest Luke?
Ja też go nie znalazłam.
Słyszeliście?
Tak.
Chodźmy sprawdzić. O, Luke, tutaj jesteś! Patrzcie, znaleźliśmy Luka! Woohoo! Dzieciaki, kochajcie i dbajcie o swoje zwierzaki.